Podobnie przed finałem Pucharu Polski Maciej Skorża chce moim zdaniem zakończyć ten sezon dubletem, dwoma trofeami.
Prawdopodobne.
Zrobi wszystko, żeby pełna koncentracja poszła na mecze i Ligi, i Pucharu Polski z finałem włącznie. Sevilla, co to jest za mecz w ogóle w trakcie sezonu dla niego?
Słuchajcie, tutaj widzę takie jajeczko na tym, na tym ciasteczku, także, także za chwilę tutaj mam nadzieję, że, że o jakichś takich jajach porozmawiamy piłkarskich.
Uważaj, bo to plastikowe.
Natomiast jeszcze teraz, jeszcze teraz na chwilę poważnie przepytaliśmy naszego kolegę Czarka Kowalskiego na okoliczność te, tej walki o, o Mistrzostwo Polski.
Koronny argument tych, którzy twierdzą, że ewentualne zdobycie Mistrzostwa Polski przez któregoś z ubogich krewnych, takich jak Ruch Chorzów czy Korona Kielce, byłoby szkodliwe dla całego polskiego futbolu, jest taki, że w kontekście rywalizacji międzynarodowej żadna z tych drużyn nie miałaby większych szans i właściwie po pierwszych fazach kwalifikacji byłoby już po wszystkim. Nie ma tam takich pieniędzy na ewentualne wzmocnienia jak w Warszawie, Krakowie, Poznaniu czy Wrocławiu. To jest nieco krzywdzące dla piłkarzy Fornalika czy Ojrzyńskiego, ale jednak prawdziwe. Owszem, ambitnych piłkarzy Ruchu i trenera nic nie powinno obchodzić sytuacja finansowa klubu i skoro na boisku okażą się lepsi od bogatych, to trudno im cokolwiek odbierać. Tym bardziej, że za Ruchem stoi bogata tradycja, tysiące kibiców, niezła baza treningowa i drużyna. Jedyne, czego brakuje, to stadion i pieniądze. Kwestię stadionu można by jeszcze jakoś rozwiązać, bo przecież za miedzą jest Stadion Śląski, ale problemów finansowych raczej się nie uda przeskoczyć, skoro nie było to możliwe od kilkudziesięciu lat. Przeciwnicy tezy mówiącej o tym, że jednak na arenie międzynarodowej powinien nas reprezentować klub zamożny, twierdzą, że pieniądze niczego jednak nie gwarantują. Mało tego, ewentualna porażka krezusów mogłaby mieć walor edukacyjny. Fornalik pokazuje przecież, jak budować drużynę bez wielkich pieniędzy i transferów, jak tworzyć dobrą atmosferę, jak korzystać i lansować polskich piłkarzy. W spotkaniu z Legią w wyjściowym składzie było tylko dwóch obcokrajowców, Peskowicz i Straka. Menedżerowie zagranicznych zawodników omijają Chorzów szerokim łukiem, wiedząc, że szanse na angaż mają tam ewentualnie Słowacy czy Serbowie, a żadnych piłkarzy z innych stref kulturowych. Ksenofobia? Nie, raczej sposób na drużynę. W Barcelonie przecież też stawia się głównie na swoich. No i jeszcze argument kluczowy. Wcale nie jest oczywiste, że bogate kluby, za którymi stoi wielki biznes, w dobie kryzysu będą jednak w stanie pójść za ciosem i sypnąć groszem, aby wreszcie w następnym sezonie dostać się do europejskiego salonu. Ruch przegrał wczoraj z Legią, ale do końca rozgrywek T-Mobile Ekstraklasy jest jeszcze pięć kolejek. Raz, że w polskiej lidze wszystko jest możliwe, a dwa, spośród zespołów walczących o mistrzostwo to właśnie Ruch Chorzów ma teoretycznie najłatwiejszych rywali.
Kasa, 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 to, to o czym mówił Czarek, dobry kalendarz Ruchu Chorzów.